Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie raki. Przekaz na kwiecień 2022 roku. Cóż rakom przyniesie kwiecień? Koniczynka, no przepiękna karta, grajcie, zagrajcie na tym. Oczywiście bez przesady, tak, żeby ktoś majątku nie stracił, ale osoba spod znaku raka może w tym miesiącu coś wygrać. Koniczynka to karta wszystkiego najlepszego w każdej dziedzinie życia. No to jest, słuchajcie, symbol, czterolistna koniczynka, prawda? Jak znaleźć igłę w stogu siana, jak znaleźć czterolistną koniczynkę, to jest bardzo szczęśliwe wydarzenie. No właśnie w aspekcie zdarzeń szczęśliwych i zmieniających wasze życie. Na lepsze, oczywiście. Na tej karcie widnieje szóstka karo, czyli szóstka denarów. Szóstka denarów to karta dawania i brania, prawda? W tarocie. Ja proszę, dostaję, ja się dzielę, ale również otrzymuję, czyli mamy tu wymianę jakichś dóbr. Dlatego bardzo często ta karta wiązana jest właśnie z wygranymi losowymi. U Was ta karta może mówić o zakończeniu, wymieceniu, o takich wiosennych porządkach. I to może być stricte porządek w domu, czyli wymiatam pajęczyny, wyganiam pająki, myję podłogi i okna. No fakt, kwiecień, można. Ale również może mówić o szczęśliwym wymieceniu z waszego życia jakiejś osoby. A tu akurat prezentowana jest w energii pazia, czyli to jest ktoś raczej młodszy aniżeli starszy. I to jest ktoś, kto tak Was cały czas jakoś tak obserwował. Obserwował.
Okej, co by nie było, ale się jakby tutaj pozbywacie w kwietniu wszystkiego, co do tej pory zaśmiecało wasze życie. A przynajmniej takie przymiarki będziecie robić, no przecież nie wszyscy akurat powyrzucają meble z domu, prawda, w ramach wiosennych porządków. Dobra, drogie raki, wyzwanie dla Was to karta siła moc, jasne, moc jest we mnie. Kto nie da rady? Jak to było? Kto jak nie ja? O, kto jak nie ja? No dobra. Ważna też może być tutaj osoba spod znaku lwa. To jest karta mocy, karta lwa, ale również karta bardzo dużej zmiany. Karta pokonywania przeciwności, no żeby powymiatać te wszystkie tam pająki, które się zasiedliły w kątach. Trzeba siły w to wszystko włożyć, ale tej siły tutaj nie zabraknie do zrobienia tych porządków, drogie raki. Co Wam będzie pomagać? Karta cesarzowej. Piękna karta. Wiecie co, ja rozłożę najpierw wszystkie karty, chwycę cały tutaj, bo widzę, że się ciekawie robi. Do przeszłości rycerz mieczy, nie? Ja mówiłam, że tu jest paź, ale może być też rycerz, tak, i tu mieczy, tak, ale się zgadza. Podstawa, odejście. As kielichów, ale odwrócony. O, o. O. O, karta gwiazdy. Mam tę moc znowu. Realizuję swoje cele. Proszę bardzo. Mówiłam szóstka denarów. Ta karta tej koniczynki jest szóstka denarów z otoczenia. Karta wymiany. I królowa denarów. Pach, chcecie. Ale dlaczego odwrócona dwójka kielichów? Ech, drodzy, tutaj jest jakaś toksyczna relacja. Jakaś relacja, z której nie możecie się uwolnić, tak? Jest odwrócony diabeł, który cały czas, może już nie aż tak silnie, ale bardzo pokazane jest tutaj zniewolenie, jeśli chodzi o emocje. Zniewolenie, jeśli chodzi o jakiś wybór, który został dokonany, tak? Albo się dokona, ale ja myślę, że to zostało już zrobione kiedyś, bo a diabeł zawsze sięga do przeszłości i wywleka to, co było w przeszłości. Czyli tu należałoby również uważać, żeby zbyt pochopnie nie dokonywać jakiegoś wyboru na podstawie emocji, bo to może być takie Wikłające. No. Tak, tu było jeszcze wcześniej karta słoneczka, czyli tutaj jakby świat był postrzegany w bardzo kolorowych barwach, a potem stało się coś takiego, że wybór osoby, nie wiem, miejsca pracy, czegokolwiek, wybór doprowadził do takiego poczucia uwięzienia i zablokowania. Dobra, to by było tyle. I co tutaj się przedstawia? Przede wszystkim w karcie mocy i w karcie gwiazdy chcecie realizować swoje cele. I to są naprawdę cele i wielkie, i długofalowe. Przepiękne, wielkie arkana. Dla niektórych mogą być to cele związane z podróżą, wyprowadzką, zmianą pracy, generalnie pójście w nowe albo na swoje, tak? Na swoje. I na tym bazujecie. To jest ten jakby obraz całej sytuacji, który chcecie zrealizować w kwietniu. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiegoś dodatkowego finansowania w celu sprostania tym swoim oczekiwaniom, zadaniom, to nie zrażajcie się, moi drodzy, jeżeli na przykład pierwsza jakaś tam ktoś aplikuje do banku po kasę, czy prosi kogoś o pomoc, bo to niekoniecznie muszą być banki, to może być krótko mówiąc osoba, to ta pierwsza osoba może odmówić. Więc kontynuujcie poszukiwania. Generalnie pomaga Wam taka energia cesarzowej. I ja myślę, że to jest dobra energia, bo z pozostałych kart tak widzę, że najlepiej byłoby, gdyby to, co chcecie zrobić, <clears throat> było zrobione tylko i wyłącznie przez Was. Żeby tu nie wchodziły jakieś czynniki trzecie, bo rada jest: nie dogaduj się, nie wchodź w związek, nie wiąż się, tak? Pamiętamy, była karta diabła. Jakiś wybór doprowadził do uwiązania się, więc może kwiecień z tymi potężnymi arkanami wielkimi i z mocą, i z gwiazdą mówi o tym, dasz radę sam. Sam obłaskawisz na karcie mocy jakieś tam przeciwności. Masz środki i bardziej, i bardziej, jeżeli cesarzowa Jeżeli, no nie jeżeli, cesarzowa symbolizuje kobietę, więc jeżeli już szukasz pomocy, to bardziej u kobiet, aniżeli u mężczyzn. Tak? I dotyczy to zarówno pań, jak i panów, którzy chcą na przykład, nie wiem, biznes otwierać, prawda? Więc już ta współpraca bardziej albo z matką swoją, no i tu od razu fala krytyki na mnie spadnie, wow, mówisz o maminsynkach, albo robisz z nas maminsynków. Nie, <laughs> nie robię z was maminsynków, drodzy panowie. Ale matka naprawdę może w tych waszych kwestiach pomóc, obojętnie czy jest matką pani, czy matką pana, ale ona tu by zrobiła dobrą robotę. A co karty sugerują? Tu jest odwrócona dziewiątka buław. Czegoś pół. Tak jakby pół zostało zrobione i jest problem teraz, żeby to drugie pół dokończyć. Bo może czujecie, że nie macie siły, bo może wam się już nie chce, bo może tu jest jakiś syndrom wypalenia. Ale generalnie kwiecień mówi tak, że jak coś robisz, to zrób to sam od początku do końca. Jesteś w połowie drogi. Jeżeli brakuje ci funduszy, to pozyskasz je albo jakiejś równowagi, bo ja mówię funduszy, może być ogólnie, jeżeli brakuje ci równowagi jakiejś. Może to dotyczyć kwestie, teraz mi przyszło tak do głowy, tu jakieś kwestia zaburzeń czegoś w organizmie, jeśli brakuje ci równowagi, a terapia tu jest ta, którą prowadzisz, jest mało skuteczna, to może ci pomóc nawet niekoniecznie lekarz, tylko nawet taka osoba, która do tego, co robi, podchodzi z troską i z pasją, która wiele rzeczy już stworzyła, ogarnęła, wydała na świat, krótko mówiąc, tak? Zaopiekowała się, zatroszczyła. Nie twórz dziwnych relacji, dziwnych połączeń, dziwnych związków, bo w efekcie może okazać się, Właśnie. Tu mamy rycerza mieczy, tak? Ta energia musi odejść do przeszłości. To jest energia człowieka bardzo wyrachowanego. Zimnego, wyrachowanego. Takiego, który był na chwilę, takie pojawiam się i znikam, tak? Czyli był, narobił zamieszania i teraz znika, tak? A wy jesteście w połowie drogi. I co teraz? Ha. I tu jest baza. Odejdę, zostawię to. Sięgam po nowe. Niekoniecznie od razu musi być to nowy związek, bo póki co odwrócony as kielichów, tego nowego związku może nie być tak od razu. Lub też ktoś jedną propozycję wycofa, ale zaraz przyjdzie druga propozycja, bo mamy tutaj kartę równowagi dawania i brania z otoczenia. Więc o to bym się nie martwiła. No i wyraźna rada. Nie twórz relacji zobowiązujących. No cóż, to wszystko, drogie raki. Życzę udanego kwietnia. Przepraszam. I bardzo głęboko wierzę, że ten miesiąc przyniesie Wam dokończenie tego, co zostało zaplanowane wcześniej. Pozdrawiam i do usłyszenia w maju.